Aneta Chwalba, witam w kolejnym odcinku magazynu Do Teatru. Przed nami prawdziwy wysyp premier. Początek kwietnia to aż siedem nowych tytułów na scenach naszego regionu. O nich właśnie opowiem w tym programie, ale nie tylko. Kto ciekawy, niech zostanie z nami. A zaczynamy dziś od wizyty w Operze Śląskiej w Bytomiu, gdzie wielkie wydarzenie po raz pierwszy na deskach tej sceny Ubu Król, opera Krzysztofa Pendereckiego.
Wielkie wydarzenie artystyczne pod każdym względem. Jeżeli chodzi o jakość artystyczną, wydaje mi się również i pod względem tak zwanej obszerności materiału, jak i e, ilości ludzi, którzy tam występują. Proszę sobie wyobrazić, trzydziestu solistów, pełny chór, pełna orkiestra, przepraszam, dwie orkiestry, dwóch dyrygentów i tak dalej, i tak dalej. Czyli mega widowisko.
Ubu Król to jest ogromne przedsięwzięcie, mnóstwo artystów na scenie, jak to się mówi, potężny aparat wykonawczy do opanowania przez reżysera.
O, na, na scenie, a ile jest za sceną. Oczywiście, że tak, ale razem z panią Janką Niesobską robiliśmy już no, tak duże widowiska, szczególnie te widowiska, te megaprodukcje, widowiska plenerowe, gdzie, gdzie się liczy wykonawców setkami. W związku z tym dla nas mimo wszystko, to jest bardzo duże przedsięwzięcie, tak, operowe, to jednak dla nas mimo wszystko ma to pewien atut kameralności. To jest niebywale zwarte. No można mówić, że to jest, że to jest opera ansamblowa. Kwestia oswojenia, przyjęcia i nawet takiego pełnego odnalezienia się w, w pracy z tak no, licznymi zespołami.
Meiner Ansicht nach ist es das Beste, den König es einfach zu vergiften. Man braucht nur etwas Argwein in sein Frühstück zu streuen.
To jest już czwarta moja produkcja tego, tego utworu, którego bardzo lubię. To jest druga inscenizacja dla mnie, która jest bardzo ruchliwa. Pierwsza to była pana Krzysztofa Nazara, fenomenalna w Krakowie. Też było bardzo trudno i bardzo dużo ruchu było. I to jest druga, która jest też bardzo ogromnym, w ogromnym tak zwanym scenicznym ruchu. I to jest jednocześnie i pomaga, i męczy. No ale męczy miło.
Ruch w tym przedstawieniu jest równorzędny z grą aktorską, z, z wokalem.
Z wokalem.
To wszystko jest jednakowo ważne.
Jednakowo ważne. Najważniejsza jest jednak muzyka, dlatego że jeśli my w ruchu scenicznym i w grze aktorskiej i w wokalu nie będziemy się ściśle trzymać muzyki, to nam nic nie da nasza praca. Najważniejszą rzeczą tutaj w tym przedstawieniu jest muzyka.
Rola dyrygenta jest tutaj szczególna, bo musi to wszystko spiąć, związać, a jednocześnie nadać charakter, co usiłuje zrobić. Nie wylać dziecka z kąpielą, żeby wszystko było precyzyjne. Oczywiście mamy dwie orkiestry, bandę na, na, na balkonie, w lożach, ogromny aparat orkiestrowy, chóry, wszystko w rewelacyjnej reżyserii i choreografii, ale z dużą ilością ruchu, wręcz jak w teatrze dramatycznym, nie w teatrze operowym. No i tutaj moja rola polega na tym, żeby to wszystko zespolić, a jednocześnie przekazać ten żartobliwy, groteskowy, a jednocześnie podszyty poważnym przesłaniem charakter.
Zapraszam wszystkich widzów i tych, którzy często chodzą do opery, i tych, którzy chodzą sporadycznie, i tych, którzy jeszcze nie byli w operze. Jak uczyć się pływać, to na głębokiej wodzie. Fantastyczna opera, opera Krzysztofa Pendereckiego, Król Ubu. Gorąco zapraszam.
Meiner Ansicht nach ist es das Beste, den König ganz einfach zu vergiften. Man braucht nur etwas Arsen in sein Frühstück zu streuen. Wenn er es frisst, fällt er das um und ich bin König.
Zapraszam pana do siebie na wieżę.
A, nie, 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 dziękuję. Jesteś szalenie uprzejma, królewno, ale może następnym razem.
Premiery także w teatrach dla dzieci, w Teatrze Ateneum o Królewnie Wełence.
Wełence, tak.
To taka przytulna, ciepła opowieść chyba, skoro z Wełenki ta królewna.
Jest to baśń pełna wdzięku, bardzo pogodna. Mówi o miłości, która wszystko zwycięża, właśnie o miłości królewny Wełenki i królewicza Kłębuszka. Jest tam bardzo wiele przygód, czarów, ale wszystko dobrze się kończy. Miłość zwycięża. To najważniejsze.
Scena w Teatrze Ateneum niewielka, ale na tej maleńkiej scenie ruchu w tym spektaklu bardzo wiele.
No, jeśli rzecz jest o miłości, to, to emocje w nas buzują. Oczywiście operujemy różnymi konwencjami, bo ten ruch sceniczny jest pomyślany tak, żeby dużo się działo i w warstwie, w tym planie lalkowym, i dużo w planie żywym. Jest trochę ruchu absurdalnego, jest trochę ilustracji w ruchu, także bawimy się na różnych poziomach.
Tym, co zamieszkują w górach czy też w lesie.
A jaka jest historia Królewny Wełenki?
No, taka życiowa, <laughs> powiedziałabym, bo to jest rzecz o, o miłości, o poszukiwaniu miłości, o potrzebie bliskości, bo pewnego dnia zła czarownica poplątała nici i poplątała wątki. I w związku z tym główny bohater spektaklu, czyli Królewicz Kłębuszek, poszukuje królewny Wełenki. I wokół y, dzieje się wiele intryg, y, jest prządka, która... Chyba za dużo zdradzam.
Mm.
Aj!
<laughs> Może więcej nie powiemy.
Może więcej nie powiemy, trzeba przyjść zobaczyć.
Znalazłem! Mam! Znalazłem! <laughs> Tym magicznym drutem, jak kluczem, jak szpadą otworzę sobie drogę do mojej królewny.
Myślę, że ten spektakl adresowany dla najmłodszej naszej widowni, dla przedszkolaków od pięciu lat, spełni oczekiwania rodziców, którzy bardzo chętnie z takimi właśnie dziećmi przychodzą do nas na weekendowe spektakle. Również przedszkolaki będą się cieszyć, szkoły, te pierwsze lata szkół podstawowych. Myślę, że w tym zwariowanym świecie pełnym nienawiści, jak obserwujemy, taka pogodna baśń inspirowana sztuką Marii Krieger o Apolejce i jej osiołku, jakby jest jak najbardziej potrzebna, myślę, dzieciom, żeby wiedziały, że jednak miłość jest najważniejsza.
Stuk, stuk, pukam, do drzwi stukam, poszukam właśnie jej. Stuk, stuk, pukam, do drzwi stukam, królewny szukam.
W Teatrze Banialouka tym razem zaglądamy na małą scenę, miejsce, które odwiedzamy nieco rzadziej, ale tu właśnie szykujecie się do nowego projektu Trzy świnki. I te trzy świnki uczą dzieci teatru?
Tak myślę. My nawet to nazwaliśmy sobie tak w podtytule Trzy świnki, czyli magia teatru.
Mhm.
I chcemy w taki dość typowy albo nietypowy sposób opowiedzieć o tym, jak się tworzy teatr. Tutaj mamy w teatrze takie typowe, edukacyjne, jakby to nazwać, zajęcia czy pokazy, które mówią w prosty sposób, że proszę Państwa, to jest marionetka, to jest lalka taka a taka, pacynka to jest lalka taka a taka.
Mhm.
Z tym, że to są opisowe rzeczy. My chcemy, żeby troszkę dzieci, patrząc na nasz projekt, bo trudno to nawet nazwać przedstawieniem, same sobie jakby wysnuły wnioski, że ze skrzynki powstają różne rzeczy, lalki mają różne charaktery, jeśli chodzi nie tylko o sposób gry, ale też sposób prowadzenia i żeby same na to wpadły, żeby coś zostało w ich dziecięcych główkach takiego, że aha, to można tak, a można tak, a można tak, a można tak.
Jest to dla nas taka forma trochę eksperymentalna, bo oczywiście tę edukację w różnych formach prowadziliśmy, ale tutaj próbujemy po-, pogodzić ten element wiedzy o teatrze ze zwykłym przeżyciem teatralnym, czyli z małą mini opowiastką teatralną, czy w tym przypadku z trzema opowiastkami teatralnymi, które no, mają oczywiście chociaż w tej maleńkiej formie zaangażować emocjonalnie widza.
Świnki! To niebezpieczne tak spać w lesie pod gołym niebem. W każdej chwili może zjawić się wilk. Au!
Scenografia na kółkach, czy to oznacza, że to jest projekt mobilny, z którym będziecie wyjeżdżać, wychodzić do dzieci?
Tak, ale specjalnie ten pomysł inscenizacji jest taki, aby można było ten projekt pokazywać w różnej przestrzeni teatralnej, a właściwie pozateatralnej, bo wyobrażam sobie, że z trzema świnkami możemy odwiedzać przedszkola, ale także szkoły. Możemy jechać poza Bielsko, gdzie rzeczywiście trudno dotrzeć do czasami dzieciom do, do teatru i chcemy pokazać nie maleńkie przedstawienie, ale takie, które właśnie umieszczone w takiej formie niewielkiej okazuje się, że może w którymś momencie stanowić pełną inscenizację teatralną.
A ja zbuduję, zobaczycie. Chciałabym to zobaczyć. <laughs> To patrz! No to idziemy. No.
Uwaga, proszę wszystkich na plan, zaczynamy zdjęcia. I od razu usypywać więcej piachu.
W Teatrze Dormana w Będzinie bajki dla dorosłych. Walczycie o dorosłą publiczność?
Tak, bajkami.
A poszerzacie horyzonty, po prostu.
Tak jest, dlaczego nie? Skoro teatry dramatyczne nam zabierają dzieci, to my im zabierzemy dorosłych.
No i oni przyjdą?
Mam nadzieję.
Mhm.
Mamy komplet na premierę.
Kamera! Poszła.
Wiatry namiętności, scena pierwsza, ujęcie pierwsze.
Wybraliście na tę pierwszą rzecz dla dorosłych taki repertuar komediowy, bardziej do śmiechu, tak?
No bo tak yy, wydawało mi się, że jeśli już ruszać do tej dorosłej publiczności, ją tak zachęcić, najpierw taką przynętę zarzucić na tę publiczność tutaj będzińską i zagłębiowsko-śląską, to stwierdziłem, że spróbujemy coś lżejszego.
Mhm.
Raz, dwa, aktorzy na plan!
Bajki dla dorosłych to są teksty różnych autorów, satyryków przede wszystkim. Kogo?
Trudno powiedzieć, że tylko i wyłącznie satyryków.
Nie chciałbym do tak wąskiej specjalizacji wrzucić na przykład Kornela Makuszyńskiego, który raczej znany jest powszechnie z nieco innej działalności literackiej.
Mhm.
Niemniej jednak na potrzeby naszego spektaklu zaprzęgliśmy również jego twórczość.
A poza tym kto? Maria Czubaszek?
Maria Czubaszek, Efraim Kiszon, Janusz Osęka.
Aktor się cieszy, tak, bardziej się cieszy. Aktorka polewa go wodą, aktorka polewa go wodą. Szybciej polewa, bo woda zamarza. Stop, stop, stop!
A jak się sprawdzają aktorzy w tych rolach dla dorosłych?
No jest to dla nich wyzwanie, nie ukrywam, i oni też tego nie ukrywają, że jest to dla nich wyzwanie. Na co dzień parają się jakby zupełnie innym gatunkiem aktorstwa i gatunkiem działalności scenicznej. Niemniej jednak, no, jak na razie radzą sobie dobrze, ale o ostateczną opinię to trzeba byłoby się pokusić już po zderzeniu tego, co żeśmy przygotowali z żywą widownią.
Aktor w pierwszym planie, czemu pan nie wstaje? No co, on zamarzł? To nacierać go śniegiem!
Wszyscy pamiętają taki cykl z Janem Kobuszewskim jako opowiadaczem bajek i się do tego odwołujemy.
Z Janem Kobuszewskim, tak? Mhm. Czyli e, pierwszy tytuł dla dorosłych, ale pewnie nie ostatni.
Miejmy nadzieję.
Aktor wchodzi do wody, nie ociągać się! Tak jest, tak jest! Dobrze, z uśmiechem, z uśmiechem. Wchodzi do wody, prędzej, prędzej! No co jest, prędzej wchodzi! Stop, stop, stop! Co to jest, co to jest? Zdjąć ten szron z kąpielówek! No ludzie, no! Nie, no nie nakręcimy tego dzisiaj. Śnieg zaczyna padać. Bardzo mi przykro. Koniec zdjęć. Taki mamy klimat. Do widzenia.
A nowy tytuł Teatru Tańca i Ruchu Rozbark w Bytomiu to trzydziestego pierwszego kwietnia. Co może się wydarzyć w takim dniu, którego nie ma w kalendarzu?
W zasadzie może się wydarzyć wszystko tego dnia. I spektakl jest obrazem właśnie tego, co tancerze w taki cykliczny sposób powtarzają w kółko i w kółko i w kółko, właśnie w tym dniu, który nie istnieje.
Trochę jak w dniu świstaka, że, że ciągle wracamy do tego samego.
Trochę tak, tak. Ciągle wracamy do tego samego i, i, i powtarzamy te same błędy, wchodzimy w te same schematy. I ten nieistniejący dzień jest takim, taką szansą na to, żeby to jakoś przerwać, żeby coś, coś zmienić, naprawić.
Naprawić?
Hey, you.
Sons of bitches. I know you're there. Let's have a conversation, okay? I have some doubts, and you're gonna help me clear them up, you bastards.
Helena Ganjalyan jest absolwentką Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej Wydziału Teatru Tańca, który ma miejsce w Bytomiu i już w pierwszym roku działalności teatru prezentowała swój spektakl na naszej scenie. Wtedy dała nam poznać się od strony właśnie artystycznej, choreograficznej i stąd pomysł na nawiązanie współpracy, aby z naszym zespołem pracował młody choreograf, który pomimo młodego wieku ma bardzo duże doświadczenie. Helena jest uznaną choreografką, zdobyła wiele nagród i spektakle, które tworzy, cieszą się bardzo dużym uznaniem. Stąd pomysł, żeby właśnie podjęła pracę z zespołem Teatru Rozbark.
Jak najpłynniej i wchodzicie. Takim przyczynkiem do powstania tego spektaklu jest tekst Rodrigo Garcia, zbiór Rozsypcie moje prochy w Euro Disneylandzie. I to była taka pierwsza inspiracja do powstania tego spektaklu i części z tych tekstów używamy. Myślę, że jest to spektakl, który każdemu z nas pozwoli sobie zadać kilka istotnych, moim zdaniem, pytań, który na pewno swoją stroną wizualną może zaciekawić. Myślę, że dać dużo, dużo energii do, do działania.
Efekty tej pracy będą mogli Państwo zobaczyć dziewiątego kwietnia o godzinie dziewiętnastej. Myślę, że nie mogą Państwo tego przeoczyć. To będzie już piętnasta premiera w naszej króciutkiej historii, bo niedawno świętowaliśmy drugie urodziny, więc warto przyjść i zobaczyć efekt pracy.
A w Teatrze imienia Adama Mickiewicza w Częstochowie Efekt. To będzie efektowna premiera, sądząc po scenografii.
Tak, scenografię zaprojektowała pani Katarzyna Adamczyk i rzeczywiście jest inna niż ta, niż te, które mieliśmy do tej pory. To wnętrze rzeczywiście jest dosyć monumentalne, ale wbrew pozorom nawet całkiem ładnie się rozkłada i składa, więc możemy z tym jeździć, drodzy Państwo, jak nas zaprosicie.
Czuję, że żyję całym sobą.
Tak, myśli wirują mi w głowie w kółko te same, bardzo szybko.
Jestem czujny, wszystko widzę bardziej wyraźnie. Nie ma wyjścia, bo nie ma żadnych drzwi, więc jak już wejdziemy na scenę, to tutaj będziemy się kotłować wszyscy razem. Scenografia bardzo zmieniła nasze wyobrażenie o tym. Zmieniliśmy trochę koncepcję i zmierzamy w kierunku e, <laughs> interesującym bardzo. Mogę iść do świetlicy?
Nie, od teraz będziesz musiał się zadowolić swoim własnym towarzystwem.
Dlaczego?
Moim zadaniem jest obserwowanie efektów fizjologicznych. Nie pomagasz mi, wywołując je na własną rękę.
Witam, nazywam się Tobi, nie będę ukrywał, jestem psychiatrą. Pracuję nad antydepresantami nowej generacji.
Ja gram postać Koni, to jest taka dziewczyna, która bierze udział w, na ochotnika w badaniu klinicznym leku.
Moja postać jest lekarką, psychoterapeutką, która tutaj trochę też miesza.
Czuję, że schudłem.
Skóra mi się poprawiła, ale nie wiem, czy to ma jakiś związek.
Czy panią to w ogóle interesuje?
Nie wiem, czy powinnam o takich rzeczach mówić.
Strasznie chce mi się seksu.
Ale wydaje mi się, że ten lek wpływa, wpływa na libido.
Roznosi mnie. To bardziej niż normalnie.
Ja nigdy się tak nie czułam.
Okej, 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 spróbuj się uspokoić. Weź głęboki oddech, zaraz przyjdzie sen.
Do tej pory głównie teatr konsekwentny, czy też inne teatry, ale w Warszawie. To jest pierwsza realizacja poza stolicą.
Dyrekcja skusiła mnie przede wszystkim pełną swobodą i w doborze tekstu, i w doborze aktorów, i w systemie pracy, który zaproponowałem, więc udało się. No.
Moje serce. No, bije. Bije szybciej.
Nie wolno ci tu być.
Wiem. Nie chcę cię wykorzystać.
Kto wie, może to ja wykorzystam ciebie.
To jest też tekst o eksperymencie, który jest na grupie ochotników przeprowadzany w badaniu nad nowym lekiem, antydepresantem właśnie. To jest taką główną osią fabularną tenże eksperyment, ale jest to też spektakl o miłości. Dla mnie przede wszystkim o spotkaniu dwojga ludzi w tych niekorzystnych okolicznościach.
Ej, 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 ej. Ej, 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 ej!
Myślę, że takiego spektaklu w Częstochowie nie było. Mam nadzieję, że efekt będzie fajny.
Skoncentruj się.
dwadzieścia lat temu w tym teatrze Łukasz Wylężałek zrealizował Lot nad kukułczym gniazdem.
Skoncentruj się na tym, co czujesz.
To oczywiście trudno porównywać te dwie rzeczy, ale coś jest w tym efekcie, w tych rozważaniach o ludzkiej naturze, o względności postrzegania. Fajny jest ten tekst, przewrotny, dający dużo materiału do, do, do grania. Zresztą Państwo zobaczycie. Serdecznie zapraszam do naszego teatru.
To tutaj, wzdłuż siódemki, siódemeczki, rozwleka swoje ciało Polska. Ta Polska. The Polska. Ten projekt. Project. Project Polska.
W Teatrze Zagłębia w Sosnowcu Siódemka. Podróż drogą krajową numer siedem przez Polskę za sprawą tekstu Ziemowita Szczerka. Mroczna, surrealistyczna, taka oniryczna, koszmar senny wręcz.
To jest fajnie nazwane na początku, że główny bohater wyjeżdża z Krakowa, bo ma sprawy ważne w Warszawie, bo w Warszawie same ważne sprawy. Jest ta Kacu, jest pierwszego listopada, co jest jakby takim kośćcem, taką, taką, taką bazą.
Ma taką fantazję, że to jest takie, takie najbardziej polskie z, ze wszystkich świąt. Ma taką fantazję trochę z, jak z Dziadów Mickiewicza, nie wiem, albo z Wyzwolenia, ze sceny z maskami. I nagle te upiory, te dziody, czyli te nasze jakby szalone poglądy, nasze mocarstwowe zapędy wyłażą z nor.
Rozmaszysty Radom, dumne White Banks, godny Grójec. Pierwszy z siedmiu cudów siódemki. Pierwszy cud siódemki! Od strony Krakowa patrząc oczywiście. Wiadukt, na którym graficiarze wymalowali Wiktorię Wiedeńską i króla Jana.
Pani jest główną bohaterką tej historii i tej podróży.
Tak, opowiadam trochę o Polsce. To są jakieś moje refleksje bohatera książki.
Mhm.
Taki w taki trochę ironiczny, sarkastyczny sposób. No i przy okazji, co ciekawe, świat, świat w moich oczach to jest bardzo wyolbrzymione. Otaczają mnie potwory, sama też się w niego przemieniam. Bo to trochę tak jest, że te upiory właśnie w tych wszystkich świętych opanowują Polskę i przemawiają. To są Polacy, to są, to jesteśmy my, ja też. I trochę to jest straszne, trochę to jest zabawne, tak jak, tak jak w życiu, tak jak to, co nas otacza.
Mhm.
To jest jakby z takiej tradycji polskiego pisania, takiego zabierania się, to co, nie wiem, pisze swoim językiem Pilch, z drugiej strony Masłowska, wcześniej Gombrowicz i tak dalej, jakby dobierania się do, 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 do przypatrywania się sobie po prostu.
No i co?
<laughs> Czekaj, przecież to nie tak od razu.
Kiedy zacznie działać?
<laughs> Różnie. Czasami za godzinę, czasami za dwie, a czasami za piętnaście minut.
To jest zdecydowanie o tożsamości taki spektakl. Może język jest odrobinę wulgarny, taki wprost, ale no to też tak wygląda w naszej rzeczywistości. To jest o tym, co nas otacza właściwie. To jest zabawne, to jest straszne, to jest czasami wzruszające, czasami przerażające, ale nasze, polskie.
No i pobiegł Wiedźmin w Rzeczpospolitą.
Zapraszam serdecznie do Teatru Zagłębia na spektakl Siódemka. Będzie się działo, będzie strasznie, lubimy się bać.
I to, to ci Polacy nazywają swoją ojczyzną.
Zapraszam.
Kolejne miejsce, które odwiedzamy, to Teatr Nowy w Zabrzu, a właściwie Knajpa. I to nie będzie prima aprilisowy żart.
Nie, bynajmniej nie prima aprilisowy. Knajpa to tytuł naszego najnowszego przedstawienia, przedstawienia muzycznego. Od wielu lat nie było.
Nie było takiego.
Nie było na deskach tego teatru przedstawienia muzycznego, takiego czystego muzycznego. Nie padają tutaj słowa żadne poza tymi, które wpisane są w, w melodię, w muzykę. Bardzo różną muzykę.
Mówi się, że najbardziej lubimy te piosenki, które dobrze znamy i tutaj takich chyba nie zabraknie.
Nie zabraknie. Jest, myślę, że dobrze w proporcjach jest to wszystko dobrane, że są takie, które znamy, są takie, których w ogóle nie znamy, jakichś takich niszowych twórców, jakichś takich bardów, powiedzmy, ulicznych, którzy lubią, kto nie lubi, klimaty knajpiane, ale bardzo szeroko pojęte.
Mhm.
To jest, to jest trochę tak, że to są u nas takie flesze z knajpy. To są różne zdarzenia, różne miejsca, ale tworzą je ludzie.
Temat się zdarzył polityczny, że lepiej było za komuny. Człowiek nie robił i się liczył, a teraz liczą się fortuny.
Aranżacje i wykonanie wszystkich utworów, i to jest ten wspólny mianownik dla piosenek różnych autorów. Tym wspólnym mianownikiem jest zespół Highway, blues rockowa formacja, moim zdaniem jedna z najlepszych w Polsce tego gatunku, która właśnie nam podarowała swoją piękną aranżację, swoją piękną instrumentację tych utworów i przez to one stały się, jestem przekonany o tym, jeszcze ciekawsze i inne.
Czy w pewnym momencie będzie tak, że zaśpiewają ludzie, że się włączą, że dadzą się ponieść tej muzyce?
Nikomu nie będziemy zabraniać. To jest to, takie przedstawienie, że można, e, szanowni państwo, można robić zdjęcia, nagrywać i nie trzeba wyłączać telefonów komórkowych. Pewnie tak, pewnie ktoś tam podchwyci. Zresztą aktorzy tak fantastycznie interpretują te, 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 te utwory, tak cudownie znaleźli się w tej knajpie, że to po prostu aż się chce, te, które się zna. No a będą piosenki Awdiejewa i Osieckiej i, i zespołu Kult i nawet, i nawet utwór, nie wiem dlaczego powiedziałem tak, i nawet, i utwór ze starego repertuaru grupy Ich Troje.
Ten do nas nie należy.
Teatr Nowy w Zabrzu, Knajpa.
Noc z soboty na niedzielę, szok pijana nasza noc. Co by ludzie powiedzieli, gdyby tak skasować ją?
I tak muzycznie kończymy tę naszą dzisiejszą teatralną podróż. A na kolejną zapraszam już niebawem. Premiera czternastego kwietnia, a zatem do zobaczenia.